Halo? Siema. Jestem olijedkruk94. Jak pewno zobaczycie o tutaj na mojej nazwie. Jestem nowy na YouTubie i powiem szczerze, żebyście się nie sugerowali tymi rzeczami, które robiłem przedtem, na przykład tam z jakiejś tam strony. A, nie, nieważne, nieważne. Nie oglądajcie tych debilnych filmików. Nie wiem, jak się usuwało filmy. Możecie mi napisać, o ile ktoś w ogóle mnie ogląda. <laughs> Nieważne. <laughs> Nieważne. No, chciałam powiedzieć, że ja będę dla was wszystko robić, co chcecie, czyli albo będę fabułę nakręcać, albo się zastanowię nad budowaniem. Nie wiem, piszcie mi, komentujcie ciągle. No nie wiem, jak ja mam to powiedzieć. Po prostu wybierzcie, czy najpierw od budowania zacząć, czy robić jakieś poradniki, czy co tam. No nie wiem, ja się nie znam. Ale dobrze by było, gdybyście mnie zasubskrybowali. Gdy mnie znacie, to pamiętajcie, mam pewność, że wy chcecie mnie. Ale pamiętajcie, że też łapki są ważne. Łapki jeszcze ważniejsze niż subskrypcje, ale to i to jest dla mnie ważne. Więc pamiętajcie, musicie się wysilić i napisać no co ciągle mówię. No, na ogóle będziecie chcieli, bo dużo, jak widziałam, jest let's playerów. No i jak pewno widzicie, ja mam jakieś lagi. A to przez ten program do nagrywania. No, aha, co miałem powiedzieć? Chciałem, żebyście wysyłali mi dokładnie, co dokładnie chcecie. Czy ja mam powiedzmy zacząć od jakiejś fabuły, czy coś w tym stylu, czy budować od razu skrzepy. Wysyłajcie mi, komentujcie. No to jak już zaczynam mówić komentujcie, no to chcę powiedzieć, że muszę zakończyć to. Nie wiem, ile już to trwa. Nie obchodzi mnie to trochę. Ale mam nadzieję, że będziecie komentować, subskrybować. Przepraszam, powiem to w lepszy sposób. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę, nie żałujcie.